Tutaj mam już wydrukowane i robimy kolor fioletowy. Uwaga, 3, 4. Widzicie, to jest fioletowy. Uwaga, teraz robimy niebieski. Uwaga, 3, 4. Dobra, już jest niebieskie. Teraz robimy, że tutaj jakby będzie dobra strona, a tam zobaczycie. 3, 4. No, jest już tutaj takie. I teraz robimy, czekajcie, bo mam tu kredki. Dobra, złe. 3, 4. Poczekajcie, muszę sobie bardziej ustawić. 3, 4. I oto cała praca się prezentuje. I teraz, o Jezus, zobaczycie, czy się czymś różni. Uwaga. Ach, 3, 4. I co, zobaczyliście coś? Napiszcie w komentarzach.